Dzień dobry. No właśnie to jest ten moment, że wiosna ma się rozpocząć, dlatego też dzisiaj jesteśmy. Wprawdzie jeszcze wiosny, drodzy Państwo, nie czujemy, ale przede wszystkim no myślę, że te informacje, które chcemy podać dotyczące jarmarku wielkanocnego, rozgrzeją nas wszystkich. Także w najbliższy weekend, sobotę, niedzielę rozpoczynamy. W sobotę od godziny 8 do godziny 20, w niedzielę od 8 do godziny 18. A jesteśmy właśnie tutaj na Placu Wolności. Za nami nasz oczywiście napis Włocławek, z tego względu, że wszystko będzie się działo tutaj. A ten jarmark będzie miał troszeczkę inną oprawę, bo oprócz powiedzmy tradycyjnych stoisk, gdzie będzie można zaopatrzyć się w artykuły świąteczne, będzie jeszcze dodatkowo wiele atrakcji, między innymi oczywiście food trucki, jak zwykle, też będzie można coś zjeść, także coś dla ciała i dla ducha. Za państwem będzie scena, gdzie będą odbywały się koncerty. No i też będzie wiele atrakcji dla dzieci, między innymi karuzela wenecka i koło młyńskie. Będzie też troszeczkę zreorganizowana komunikacja, ponieważ jedną z ulic za nami musimy zamknąć. Dlatego też uczulamy Państwa na ten moment, bo to będą 2 dni, kiedy organizacja ruchu na Placu Wolności będzie troszeczkę inna, ale mam nadzieję, że Państwo wybaczą, bo naprawdę będzie się tutaj na Placu Wolności bardzo wiele działo. No i dlatego też pragniemy z Panią Dyrektor już serdecznie zaprosić w ten weekend przedświąteczny, bo to jest ostatni weekend przed świętami. Na Plac Wolności będzie bardzo wiele się działo i jesteśmy przekonani, że pogoda tylko nam dopisze.
Dokładnie tak. Oczywiście tych atrakcji, proszę Państwa, artystycznych też będzie troszkę, ponieważ zaprosiliśmy na najbliższy weekend Gang Marcela, legendarną grupę, którą pewnie pamiętają zwłaszcza włocławianie dojrzalsi, ale będzie na pewno wesoło, będzie Bydgoska Ferajna, Gang Marcela będzie w sobotę, Bydgoska Ferajna w niedzielę, będą także chóry, będziemy śpiewać wspólnie szlagiery, ponieważ mamy nowy, dorosły chór Pamuka, będzie zespół Kantare, zespół pieśni tańca Kujawy. Na pewno będzie bardzo wesoło, będzie można sobie pośpiewać wspólnie, tak świątecznie już także, ale także zaopatrzyć się w to, co na stole w Wielkanoc jest tradycyjne, w baby wielkanocne, w jakieś przetwory związane z jajkami oczywiście. Będzie można zaopatrzyć się w stroiki świąteczne, tak żeby nasz dom był przystrojony, tak jak napis Włocławek tym wielkanocnym zającem. Także do samego wieczora w niedzielę do 20, a do 18, w sobotę do 20, a w niedzielę do 18. Serdecznie zapraszamy. Całość organizacji to jest nie tylko Centrum Kultury Browar B z ramienia Urzędu Miasta, ale także inne instytucje miejskie. Także serdecznie z tego miejsca dziękujemy wszystkim tym, którzy wspomagają organizację tego miejsca. Serdecznie Państwa zapraszamy.